Siemanko, witajcie na kanale. No. Na kanale Hejka to Pszczółka. Dziś będziemy grać w Roblox, w taką to gierkę i dzwonimy do mojej koleżanki. Więc chwila przerwy. Dobra, podgłaszamy.
Nie mogę teraz rozmawiać, idę do kościoła.
To sobie pogramy w tą gierkę sami. To po prostu może nie może grać. Już sobie w tą grę kiedyś tam grałem, ale to było giga dawno. I zapomniałem, o co w niej chodzi. Więc naciskam, bo muszę. Filmik będzie taki krótki. Może niedługo zrobimy live'a. Ale to niedługo. Bo, no wiecie, no za łatwo się nie nagrywa na YouTubie. Trzeba trochę zapracować sobie na to. Siła mi się skończyła tam. Rozmienimy gierkę. No, więc jesteśmy w innej gierce. Nawet patrzyłem, jak się dobrze ustawić. Mi się najbardziej... Dla mnie najlepsze są chyba dwie. Duże nożyczki podwójne kosiarka. Zaraz ją będę miał. Zbieram na nim właśnie narzędzia pojazdu. Nie wiem, chyba jakiś samochód. Tak, nie. O Boże, ale lecimy.
O i zadzwońcie tak. 1 200 000 się męczyć. Ja się zmęczę, no serio. To w ogóle mi coś wyskoczyło, coś nie wiem. Bardziej ja nagram kilka filmów dziennie, a shortsy się pojawiają co jakiś czas. No tak, no bo nie mam czasu nagrywać shortsy, bo co godzinę nagrywam jeden filmik. Narzędzia i kopiuję i teraz podwójną kosiareczkę. Już? Nie, 80k? Dobra, wsiadamy torebeczkę. Na te kosiary. Co? To leci jak nie wiem co. A, już 10 koła. Grałem kiedyś w tę grę, żeby nie było oszustwa, to zmieniamy ją też. No, jesteśmy już po krótkiej. Mamy tą gierkę. No już nie będziemy jej zmieniać, bo nie ma sensu. I tak w nią nigdy nie grałem. Tak, Wolfan w nią grał, to Wojan. Wojan? 1 czy 2 dni temu. Serio, Wojan. No pozwalam ci wejść, panie Janie. Zarabiać. Jak? Bo do niego podejść? Nie. No widzowie, no nie da się normalnie zbierać kasy. Nie, dobra, zmieniamy gierkę, bo się nie da zrobić kaski. Dobra, już jesteśmy. Proszę. Mam taką jedną maszynę, na którą wydałem trochę kasy. Nie ukrywam, przez jedną osobę. Boże, no serio? No halo, ja mam tu kupować rzeczy. Pic.
Pandy, pandy, te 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 pan, pan, pan. No, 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 ni, ni, no, ni, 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 no, no, no. Dobra. Lecimy. Lecimy. Lecimy w niego, w tego białego. Aj, było blisko. Ale coś tam się stało. O, trzy wózki. Z kotkiem. A. Dobra, ciekawe, co się stanie, jak się rozbije. No to mnie ciekawi. Dobra. Leć! Nie. Nie. Sorry, że tak zrobiłem, ale to było śmieszne. Zablokowane, domyślne. Zastosowane. Lubimy. Gram wieżę. 2 miliony. To znaczy, co? Stylowy. Dobra, bo mi się czas kończy. Na